pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. pięć prawy, długi. Za szczytem sześć lewy, podwójny, przytnij, nie wypuszczaj. dwieście. sześć prawy, szczytem. sto, szczyt dwadzieścia, szykana od lewej. trzydzieści, pięć prawy, długi. Ciąć hopa prawą, siedem lewy, osiemdziesiąt, siedem lewy, pięćdziesiąt, pięć lewy, zacisk, przytnij, wyjście hopą. sto, przytnij, sześć lewy. I sześć prawy, trzydzieści, pięć prawy, trzydzieści, przytnij, trzy prawy, trzydzieści, hak lewy, ciasny. pięćdziesiąt, dwa lewy, zabeczki. Szczyt lewą i ciąć pięć prawy, lewy, pięćdziesiąt, siedem prawy i sześć prawy, przytnij, wyjście, sto, krótki, pięć prawy, szczytem. trzydzieści, pięć lewy, pięćdziesiąt, ciąć trzy prawy, do sześć lewy. sześć prawy, do sześć lewy, zacisk, przyciąć, wyjście. siedemdziesiąt, sześć prawy, do ciąć sześć lewy, odkleja. osiemdziesiąt, cztery prawy na szczyt, nie ciąć, nie ciąć, pięć prawy i przytnij, cztery lewy. sto, sześć prawy, podbija, schamuj czterdzieści, syf, jeden lewy, nie wypuszczaj, rów, trzydzieści, na szuter, siedem lewy, trzydzieści, sześć lewy, do pięć prawy, tylko przyciąć, kamień. Na asfalt, pięćdziesiąt, pięć lewy, na szczyt, na szuter, schamuj pięćdziesiąt, trzy prawy, ciasny. Potem sześć lewy, wyjście szczytem. Do sześć prawy, na asfalt. sto, sześć lewy. Za szczytem trzydzieści, przytnij, pięć prawy, na szuter, do pięć prawy. sześć lewy, sto.
sześć lewy, podbija, wyjście szczytem. dwadzieścia, cztery prawy, przytnij, na szczyt. Za szczytem lewą, dwadzieścia, pięć prawy. siedemdziesiąt, cztery lewy, podwójny, podbija, na asfalt. Schamuj pięćdziesiąt, jeden lewy, negat. pięćdziesiąt, prawą, cztery lewy, czterdzieści, pięć prawy. Za szczytem sześć lewy, podwójny, przytnij, nie wypuszczaj. dwieście. sześć prawy, szczytem. sto, szczyt dwadzieścia, szykana od lewej. trzydzieści, pięć prawy, długi. Ciąć hopa prawą, siedem lewy, osiemdziesiąt, siedem lewy, pięćdziesiąt, pięć lewy, zacisk, przytnij, wyjście hopą. sto, przytnij, sześć lewy. I sześć prawy, trzydzieści, pięć prawy, trzydzieści, przytnij, trzy prawy, trzydzieści, hak lewy, ciasny. pięćdziesiąt, dwa lewy, zabeczki. Szczyt lewą i ciąć pięć prawy, lewy, pięćdziesiąt, siedem prawy i sześć prawy, przytnij, wyjście, sto, krótki, pięć prawy, szczytem. trzydzieści, pięć lewy, pięćdziesiąt, ciąć trzy prawy, do sześć lewy. sześć prawy do sześć lewy, zacisk, przyciąć, wyjście. siedemdziesiąt, sześć prawy do ciąć sześć lewy, odkleja. osiemdziesiąt, cztery prawy na szczyt, nie ciąć, nie ciąć, pięć prawy i przytnij, cztery lewy. sto, sześć prawy, podbija, schamuj czterdzieści, syf, przytnij, trzy prawy, sto, lotna.